Znalezione, nie kradzione. Niekoniecznie. Czyli co zrobić, jak znajdziesz pieniądze na ulicy? Zgodnie z ustawą o rzeczach znalezionych, kto znalazł pieniądze, papiery wartościowe, kosztowności i nie zna osoby uprawnionej do ich odbioru lub nie zna jej miejsca pobytu, oddaje rzecz niezwłocznie do biura rzeczy znalezionych lub w przypadku jego braku właściwemu staroście. Jeżeli kwota znalezionych pieniędzy nie przekracza stu złotych, nie masz obowiązku zgłaszania tego faktu. Przywłaszczenie pieniędzy w kwocie nieprzekraczającej osiemset złotych traktowane jest jako wykroczenie, a powyżej tej kwoty to już przestępstwo, za które grozi nam nawet kara pozbawienia wolności do lat trzech. A co z popularnym powiedzeniem znalezione, nie kradzione? W świetle prawa jest ono całkowicie błędne i może prowadzić nawet do odpowiedzialności karnej. Znalazłeś dowód lub paszport i nie wiesz, co z nimi zrobić? O tym opowiem Ci w kolejnych filmach, więc koniecznie zostań ze mną na dłużej. Czy Wy w ogóle wiecie, gdzie w Warszawie znajduje się Biuro Rzeczy Znalezionych?